Powoli przygotowujemy się do Wielkanocy, więc zaczniemy od przygotowania faszerowanych jajek panierowanych z farszem szpinakowym. Jajka ugotowane na twardo przekrawamy na połówkę i osobno, bardzo delikatnie wyjmujemy z nich żółtka, osobno układamy białka. W międzyczasie przygotowujemy patelnię, wrzucamy na nią świeży szpinak, odrobinę masełka, szpinak oczywiście najlepiej przepłukać i przesmażamy, żeby nam zwiądł całkowicie. Odstawiamy do wystygnięcia. W trzech miskach przygotowujemy sobie w jednej mąkę, w drugiej dwa jajka oraz odrobinę mleka, troszeczkę soli oraz pieprzu i w trzeciej misce bułkę tartą. Będziemy teraz panierować nasze połówki białek. Standardowo jak podczas panierowania, najpierw mąka. Mąka tutaj pozwala nam do lepszego przyklejania się bułki tartej, następnie w jajku i w bułce. Opanierowane białka smażymy w głębokim oleju z jednej i z drugiej strony na złoty kolor. W międzyczasie przygotowujemy farsz. Tutaj mamy już wyjęte żółtka. Dorzucamy do nich odciśnięty szpinak. U mnie tutaj szpinaku było 80 gramów. Żółtka z 6 jajek. Na całość 3 duże łyżeczki musztardy, najlepiej miodowej. Jeżeli lubimy ostrzejsze smaki, możemy użyć innej. Do tego duża szczypta soli. Wstępnie zaczynam już wyrabianie. Najlepiej właśnie użyć do tego blendera. Następnie dodajemy 2 łyżki majonezu i całość dokładnie mieszamy bądź blendujemy. Gotowy farsz przekładamy do rękawa cukierniczego z naszą ulubioną tylką. I teraz przygotowujemy talerz. Na talerzu układamy sobie opanierowane białka. Do środka wyciskamy nasz farsz szpinakowy i tutaj możemy całość jeszcze przyzdobić kiełkami bądź rozkruszonym serem feta, albo zostawić w ten sposób. I gotowe. Wygląda bardzo wielkanocnie, kolory typowo wiosenne i smaczne przede wszystkim. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i sobie zapiszecie, a po więcej inspiracji wielkanocnych zapraszam.